Dobry dzień. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Suzuki S X cztery pierwszej generacji i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Nadwozie Suzuki S X cztery zasługuje więc na najwyższą ocenę. Producent nie oszczędzał ani na metalu, ani na lakierze. Body metal toleruje nasze odczynniki opornie. Jeśli więc nadal uda Ci się znaleźć poważne ślady rdzy na używanym Suzuki S X cztery, możesz być pewien, że samochód ten został odrestaurowany po wypadku. W pewnym stopniu korpus i okładziny wykonane z niemalowanego tworzywa sztucznego chronią. Plastikowy pancerz przyda się szczególnie na ciasnych parkingach. Wnętrze Suzuki S X cztery, jak większość niedrogich japońskich samochodów, wygląda rustykalnie. Z drugiej strony niedrogi plastik ma doskonałą odporność na codzienne zużycie. Jeśli samochód był w rękach ostrożnego właściciela, nawet w S X cztery z dużym przebiegiem nie uda się znaleźć we wnętrzu rys i przetarć. Przyciskom z dźwigniami nie można nic zarzucić. Działają bez zarzutu przez długi czas. Jedyną krytyką, jaką można poczynić, jest standardowe radio, którego napęd C D często ulega awarii z powodu nieostrożności samych właścicieli. Nie ma sensu tego naprawiać. O wiele łatwiej i często taniej jest podejść do problemu radykalnie i kupić nowe radio. Na różnych rynkach w Suzuki S X cztery oferowane były zarówno silniki benzynowe, jak i wysokoprężne. Te ostatnie nie były oficjalnie oferowane w naszym kraju, jak to zwykle bywa. Początkowo japoński samochód był dostępny dla naszych klientów wyłącznie z silnikiem benzynowym o pojemności jednego i sześciu dziesiątych litra i mocy stu sześciu koni mechanicznych. W dwa tysiące dwunastym roku silnik ten przeszedł niewielką modernizację, po czym jego moc wzrosła do stu dwunastu koni mechanicznych. Silnik jest konstrukcyjnie prosty i bardzo niezawodny. Nie wymaga praktycznie żadnej uwagi, dopóki przebieg nie osiągnie sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy. Wokół tego znaku konieczna będzie wymiana łańcucha rozrządu. Razem z nim wymieniane są dwa napinacze. Pasek mocujący zmienia się częściej, co od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi o możliwe problemy z silnikiem jednego i sześciu dziesiątych litra, właściciele powinni pamiętać, że stosowanie paliwa niskiej jakości może spowodować uszkodzenie katalizatora. Czasami generator ulega awarii, ale najczęściej nie wymaga wymiany. Po drobnych i niezbyt kosztownych naprawach może jeszcze posłużyć dość długo. Skrzynie biegów Suzuki S X cztery pasują do silnika. Są proste i niezawodne. Co więcej, dotyczy to w pełni zarówno mechaniki, jak i automatycznej skrzyni biegów. Oczywiście czterybiegowa automatyczna skrzynia biegów może wydawać się archaiczna według współczesnych standardów.
Ale przy minimalnej konserwacji nie będzie z nią żadnych problemów. Tylko w tych samochodach, których właściciele lubili jeździć w terenie, automatyczna skrzynia biegów może zmieniać biegi szarpnięciami i generalnie nie działa całkiem odpowiednio. W samochodach z ręczną skrzynią biegów konieczna będzie tylko wymiana sprzęgła. Średnio wytrzymuje około od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu tysięcy kilometrów. W Suzuki S X cztery z napędem na wszystkie koła sprzęgło wytrzymuje od dziesięciu do dwudziestu tysięcy kilometrów krócej. Ważne jest, aby zrozumieć, że napęd na wszystkie koła w żaden sposób nie czyni Suzuki S X cztery S U V. Z jego pomocą samochód szybciej opuści zaśnieżony podwórko, ale nic więcej. Ceną za pewność jazdy poza asfaltowymi drogami jest wysokie zużycie paliwa. Jeśli chodzi o niezawodność układu napędu na wszystkie koła, nie ma na niego żadnych skarg. Jeśli karoseria Suzuki S X cztery okazała się zbyt wytrzymała na korozję, to rdza dociera do połączeń gwintowych w zawieszeniu w ciągu od trzech do czterech lat eksploatacji w naszych warunkach. Ponadto właściciele Suzuki S X cztery często skarżą się na trzeszczenie przegubów homokinetycznych, które pojawia się wraz ze spadkiem temperatury. Okazało się, że problemem nie był najwyższej jakości smar, który był dodawany na linii montażowej. W używanym Suzuki S X cztery przeguby C V prawdopodobnie były już wymieniane, więc zaczną skrzypieć tylko na skutek zużycia. W przeciwnym razie przednie zawieszenie wytrzymuje od stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Wcześniej przy około dziewięćdziesięciu tysiącach kilometrów do wymiany były jedynie ciche klocki dźwigni. Amortyzatory mają w przybliżeniu te same zasoby. Tylne zawieszenie jest konstrukcyjnie prostsze niż przednie, dzięki czemu jest jeszcze bardziej niezawodne. Jedynym słabym punktem są łożyska kół, które wytrzymują zaledwie pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Przekładnia kierownicza Suzuki S X cztery zaczęła wydawać ciche, obce dźwięki już po przebiegu od dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy kilometrów. Co ciekawe, wraz ze wzrostem przebiegu dźwięki nie nasilały się i nie wpływały w żaden sposób na pracę samej zębatki. W rezultacie zarówno właściciele, jak i oficjalni dilerzy japońskiej firmy uznali to za cechę konstrukcyjną mechanizmu. Zużycie klocków hamulcowych i tarcz będzie całkowicie zależeć od sposobu jazdy właściciela S X cztery. Jednocześnie do dwa tysiące dziesiątego roku z tyłu Suzuki S X cztery montowano hamulce bębnowe, które bez wymiany mogły wytrzymać do stu tysięcy kilometrów. Kupując Suzuki S X cztery warto sprawdzić, czy wybrany pojazd podlega wycofaniu. Po raz pierwszy wyprodukowany na Węgrzech S X cztery został wycofany z rynku z powodu nieprawidłowego montażu napędu hamulca postojowego. Drugie wycofanie było konieczne w celu wymiany wadliwych katalizatorów.
Szukając używanego S X cztery warto pamiętać, że oprócz hatchbacka, który wyglądem przypominał małego crossovera, pod tą samą nazwą w naszym kraju sprzedawano także sedany. W dwa tysiące trzynastym roku, kiedy na rynek weszła nowa generacja tego modelu, w sprzedaży pozostała generacja pierwsza pod nazwą S X cztery Classic. Pod względem technicznym sedan nie różnił się od hatchbacka. W związku z tym jego poziom niezawodności był równie wysoki. Oznaką wysokiej niezawodności i bezpretensjonalności Suzuki S X cztery jest to, że właściciele tego modelu nie spieszą się z jego porzuceniem. Na rynku wtórnym nie brakuje egzemplarzy, które od, od sześciu do siedmiu lat są w tych samych rękach. Sytuacja, w której S X cztery w ciągu od trzech do czterech lat zmieni kilku właścicieli, jest po prostu nie do pomyślenia. Niezwykle rzadko można spotkać egzemplarze z ogromnym przebiegiem. Z reguły Suzuki S X cztery porusza się głównie po mieście lub raz w tygodniu zabiera właściciela z rodziną na wieś. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta.